Sponsorem odcinka jest Ewa Hońdo, agent nieruchomości REMAX Home Professional. Znajdą mnie Państwo przy ulicy Lipnickiej 4 w Bielsku-Białej. Z przyjemnością i pełnym zaangażowaniem przeprowadzę Państwa bezpiecznie przez cały proces sprzedaży lub zakupu nieruchomości. Zacznijmy od rozmowy.
Dzień dobry Państwu. Dziś poruszymy temat resuscytacji u dzieci. Tak samo u dzieci takich w wieku od 1 do 12 roku życia, jak i u niemowląt, czyli u dzieci do pierwszego roku życia. Jest kilka różnic w kontekście resuscytacji u dorosłych. O resuscytacji u dorosłych rozmawialiśmy w jednym z pierwszych odcinków. Dziś zwrócimy uwagę na te różnice, powiemy, jak się zachować w przypadku zatrzymania krążenia i wyjaśnimy, dlaczego te różnice powstały. U dzieci częściej dochodzi do zatrzymania krążenia z przyczyn oddechowych. Z tego powodu u dzieci wykonujemy 5 oddechów ratowniczych, zanim przystąpimy do ucisków klatki piersiowej. Schemat postępowania jest bardzo podobny jak u dorosłych. Różni się to tylko ilością ucisków i tymi oddechami ratowniczymi. Tak samo różnica polega na sposobie ucisku. Uciskamy jedną ręką, chyba że dziecko jest zbudowane już bardziej jak dorosły, wtedy możemy użyć dwóch rąk. To już należy do oceny przez osobę, która udziela pomocy. Początek jest bardzo podobny. W pierwszej kolejności dbamy o własne bezpieczeństwo, musimy się rozejrzeć, czy nic nam nie zagraża. Jeśli jest bezpiecznie, ubieramy rękawiczki i sprawdzamy, czy dziecko jest przytomne. Słyszysz mnie? Co się stało? Jeżeli nie reaguje i mamy możliwość poproszenia kogoś o pomoc, ktoś z nami tutaj jest, prosimy od razu, żeby z nami został. Zostań ze mną, będę potrzebować pomocy. W następnej kolejności udrażniamy drogi oddechowe, podobnie jak u dorosłego, odchylając ją do tyłu. Przykładamy policzek, obserwując ruchy klatki piersiowej. Przez 10 sekund oceniamy, czy dziecko oddycha. Jeżeli nie oddycha, od razu przystępujemy do 5 wdechów ratowniczych. Udrażniamy drogi oddechowe, zaciskamy skrzydełka nosa. Ja już mam maseczkę założoną, ale zakładamy maseczkę i wykonujemy 5 wdechów.
Osoba, która z nami została, już powinna dzwonić. Mówimy jej, żeby dzwoniła po pogotowie. Odsłaniamy klatkę piersiową i uciskamy klatkę piersiową w przypadku budowy anatomicznej dziecka, która wymaga ucisku jedną ręką, żebyśmy nie użyli zbyt dużej siły, ponieważ uciskamy na około 1/3 głębokości mostka. Przykładamy sobie dłoń i wykonujemy 15 uciśnięć. Następnie przechodzimy znowu do wdechów, udrażniamy drogi oddechowe, wykonujemy dwa wdechy i ponownie przechodzimy do ucisków. Schemat wygląda w ten sposób. Dlaczego zaczynamy od tych wdechów ratowniczych? Tak jak powiedziałem na początku, u dzieci do zatrzymania krążenia częściej dochodzi z przyczyn oddechowych. Jest to potencjalnie odwracalna przyczyna zatrzymania krążenia. Dlatego zdarza się dość często, że same wdechy spowodują to, że dziecko zacznie oddychać i to krążenie powróci.
U niemowląt, u których stwierdzamy brak oddechu, musimy udrożnić drogi oddechowe. Żeby to wykonać, ze względu na ich dużą głowę, która może powodować przygięcie szyi, podkładamy coś pod barki, najlepiej jakiś kocyk, poduszkę, zwinięty ręcznik, żeby udrożnić drogi oddechowe. W takim ułożeniu sprawdzamy, czy dziecko oddycha. Przykładamy policzek blisko ust dziecka, staramy się wysłuchać szmer oddechowy i patrzymy na klatkę piersiową, czy się unosi i opada. Takiej oceny dokonujemy w ciągu 10 sekund. Jeżeli dziecko nie oddycha, wykonujemy 5 wdechów ratunkowych. Obejmujemy szczelnie swoimi ustami usta i nos niemowlęcia i wykonujemy 5 około 1-sekundowych wdechów. Po wykonaniu 5 wdechów przechodzimy do uciśnięć klatki piersiowej. Uciśnięcia wykonujemy albo dwoma kciukami w ten sposób, albo dwoma palcami. Wykonujemy 15 uciśnięć. Po 15 uciśnięciach ponownie wykonujemy wdechy. W tym momencie wykonujemy już dwa normalnie, tak jak u dzieci.
I ponownie wykonujemy 15 uciśnięć. I wykonujemy te czynności w pętli do uzyskania powrotu oddechu u dziecka, do przyjazdu służb ratunkowych, albo jeżeli ulegniemy wyczerpaniu, co w przypadku dzieci niemowląt zdarza się jednak rzadziej.
Sponsorem odcinka jest Ewa Hońdo, agent nieruchomości REMAX Home Professional. Znajdą mnie Państwo przy ulicy Lipnickiej 4 w Bielsku-Białej. Z przyjemnością i pełnym zaangażowaniem przeprowadzę Państwa bezpiecznie przez cały proces sprzedaży lub zakupu nieruchomości. Zacznijmy od rozmowy.